Jesteśmy na miejscu. To tu odbędą się długo wyczekiwane zawody Glickersville. Pokaż plakat. Zwycięzca dostanie wypas trofeum i pojedzie na kozacki trip skateboardowy. Tour po najlepszych skateparkach w kraju. Będzie mógł zabrać własną ekipę. Eee! Au.
Ihu!
A Thera jest naszym kluczem do zwycięstwa. I wypas wycieczka będzie nasza! Ależ wypas!
Ależ jestem podekscytowany!
Przestańcie, jeszcze nic nie wygrałam. Ale potrzebuję waszych rozmiarów na skaterskie kurtki.
Oto najlepszy z najlepszych.
Ned jest król! Deski król! Obrót! Kręć się!
O tak!
Patrz na Neda! Nikt nie ma hejta na tego skate'a!
Może za rok, Thera.
Eh, kto by nie pocisnął takiego przejazdu? Nie ma opcji, że ten typek pojedzie na wycieczkę mistrzów i zgarnie mi trofeum sprzed nosa. Kimkolwiek jest.
Ned Sokół?
We własnej kozackiej osobie. Co jest?
Stary, ty nie możesz brać udziału w konkursie. Ty wygrywasz wszystko.
Hej, jestem najlepszy. Nic na to nie poradzę.
Ta twoja popisuwa nie robi na mnie wrażenia. Co z tego, że jest mega ciachem, z perfekcyjną fryzurą, nawet do góry nogami. Ogarnij się teraz!
Dalej, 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 teraz! Dalej, teraz! Dajesz!
Au!